X-Stabilizacja. Ekstremalny trening całego ciała. Trening prowadzi Michał Grzelak. Ten bardzo wymagający trening interwałowy oparty jest na kombinacji ćwiczeń stabilizacyjnych z dynamicznymi. Każda z trzech rund treningu będzie składać się z sześciu par ćwiczeń, trzydziestu sekund pracy statycznej plus trzydziestu sekund pracy dynamicznej. Ćwiczenia stabilizacyjne aktywują mięśnie głębokie, które są fundamentem naszej sylwetki i stanowią podstawę dla wszystkich ruchów człowieka. Dynamiczne ćwiczenia dodatkowo zapewnią wysoki wydatek energetyczny. Takie połączenie wymaga dużej wytrzymałości i wszechstronności od naszych mięśni. Trening nie zawiera rozgrzewki i rozluźnienia. Przygotuj się, zaraz zaczynamy. Pierwszym ćwiczeniem będzie przysiad statyczny. Startujemy. Schodzimy do głębokiego przysiadu i zatrzymujemy się w tej pozycji. Utrzymuj pracą mięśni stabilną, nieruchomą pozycję przez całe trzydzieści sekund. Nie wstrzymuj oddechu. Łopatki ściągnięte. Świadomie napinaj mięśnie brzucha i pośladków. Ćwiczenie statyczne trwa trzydzieści sekund. Następnie przechodzimy do pracy dynamicznej, a więc do klasycznych przysiadów. I jedziemy. Wykonuj głębokie przysiady, wypychając biodra do tyłu. Wstając, prostuj w pełni sylwetkę. Nie śpiesz się, ćwicz spokojnie, pilnując techniki i prawidłowej sylwetki. Nie pochylaj się za mocno. Tułów prosty, mięśnie napięte. Pamiętaj o oddychaniu. Wdech schodząc w dół, wydech podczas prostowania sylwetki. Ćwiczymy całe trzydzieści sekund. Zaraz kolejne ćwiczenie statyczne. Super! Wznieś się wysoko na palcach, mocno napinając mięśnie łydek i utrzymaj pełną stabilizację w tej pozycji. Napnij brzuch i mięśnie pośladkowe. Aktywne mięśnie głębokie pomagają zachować równowagę. Oddychaj spokojnie. Zaraz przechodzimy do dynamicznych wyskoków obunóż. Skaczemy! Wybijamy się mocno, pracując stawem skokowym, jak najmniej uginając nogi w kolanach. Odbijamy się od razu po wylądowaniu. Utrzymuj prostą sylwetkę, mięśnie brzucha i pośladków napięte. Aktywne ręce pomagają w skakaniu. Odbijaj się wysoko, skaczemy całe trzydzieści sekund.
Ekstra! Teraz przyjmujemy pozycję głębokiego wykroku lewą nogą i utrzymujemy pełną stabilizację przez trzydzieści sekund. Tułów prosty. Kolano nogi wykrocznej nie wyprzedza palców stopy. Zejdź jak najniżej, ale nie dotykaj kolanem podłoża. Nie wstrzymuj oddechu. Zaraz ćwiczenie dynamiczne, którym będą nożyce w wykroku. Jedziemy! Przeskakujemy z wykroku lewą nogą do wykroku prawą nogą, zmieniając ustawienie nóg w powietrzu. Skaczemy wysoko i szybko zmieniamy nogi. Złap rytm i skacz płynnie. To bardzo ciężkie ćwiczenie, musisz dać z siebie wszystko. Wytrzymaj całe trzydzieści sekund. Tak jest. Teraz statyczny wykrok na prawą nogę. Zejdź nisko, pilnując, aby prawe kolano nie wyprzedzało prawej stopy. Wszystkie mięśnie pracują, aby zachować równowagę. Utrzymuj pełną stabilizację przez trzydzieści sekund. Postaraj się nieco uspokoić oddech przed kolejnym dynamicznym ćwiczeniem, którym ponownie będą nożyce. Skaczemy! Skacz wysoko i zamieniaj nogi w powietrzu. Na pewno jest ci już ciężko, ale staraj się lądować w jak najgłębszych wykrokach. Skaczemy, skaczemy! trzydzieści sekund mocnej pracy. Dawaj do końca! Jeszcze kilka powtórzeń. Brawo! Teraz stań stabilnie na lewej nodze, a prawe kolano unieś do wysokości bioder. Palce uniesionej stopy skierowane w stronę kości piszczelowej. Mięśnie brzucha napięte, sylwetka nieruchoma. Stopa nogi postawnej przyklejona do podłoża. Spokojnie oddychamy. Utrzymaj stabilizację przez całe trzydzieści sekund. Zaraz przechodzimy do biegu w miejscu. Ruszamy! Biegnij w miejscu, unosząc kolana do góry. Mięśnie brzucha napięte, ręce aktywnie pracują. Narzuć solidne tempo i wytrzymaj całe trzydzieści sekund. Oddychamy. Twoje mięśnie potrzebują tlenu. Zbliżamy się do końca pierwszej rundy.
Super! Teraz stań stabilnie na prawej nodze, lewa noga w górze. Stopa postawna mocno oparta o podłoże. Mięśnie głębokie stabilizują sylwetkę. Uniesionej stopie palce na siebie. Brzuch wciągnięty, ale nie wstrzymuj oddechu. To już ostatnie statyczne ćwiczenie w tej rundzie. Na koniec jeszcze trzydzieści sekund biegu w miejscu. Biegniemy. trzydzieści sekund aerobowej pracy na koniec tej wymagającej rundy. Jeśli czujesz się na siłach, możesz podkręcić tempo. Ćwiczymy do końca. Ostatnie sekundy tej rundy. Tak jest. Dobra robota. Pierwsza runda ukończona. Teraz masz chwilę przerwy na wyrównanie oddechu i napicie się wody. Widzimy się w drugiej rundzie. Przygotuj się, zaraz zaczynamy. Pierwszym ćwiczeniem stabilizacyjnym w drugiej rundzie będzie deska. Startujemy. Przyjmij pozycję podporu na przedramionach. Ciało tworzy jedną linię, głowa w pozycji neutralnej, pięty skierowane do dołu. Pilnuj, aby wszystkie mięśnie były aktywne. Brzuch, plecy, pośladki, uda. Całe ciało trzyma stabilizację. Nie wstrzymuj oddechu. Spokojny wdech i wydech. Za chwilę w dynamicznej wersji dołożymy skręty bioder. I jedziemy! Pozostając w pozycji podporu na przedramionach, skręcaj biodra na zmianę w prawą i w lewą stronę, kierując biodra do samego podłoża. Brzuch cały czas mocno napięty. Staraj się wykonywać jak najmocniejsze skręty bioder. Ćwiczymy całe trzydzieści sekund. Ekstra! Teraz przechodzimy do pozycji Supermana. Połóż się na brzuchu, unieś wyprostowane ramiona i nogi mocno napinając mięśnie brzucha, pleców, nóg i pośladków. Głowa powinna znajdować się w jednej linii z tułowiem, wzrok skierowany w dół. Stopy skierowane za siebie. Staraj się nadmiernie nie wyginać w łuk dolnego odcinka pleców.
Pozostając w tej pozycji, zacznij pracować ramionami, prowadząc łokcie wzdłuż tułowia w kierunku bioder. Postaraj się inicjować ruch z mięśni grzbietu poprzez ściągnięcie łopatek w dół i do siebie. Brzuch cały czas mocno napięty. Nogi pozostają w górze. Nie zapominaj o oddychaniu. Skoncentruj się na pracy łopatek. Świetnie! Teraz przechodzimy do pozycji deski bocznej na prawym przedramieniu i krawędzi prawej stopy. Biodra powinny znajdować się na takiej wysokości, aby ciało stanowiło linię prostą. Lewa ręka wyciągnięta ku górze. Pamiętaj o napięciu mięśni. Nie tylko brzuch pracuje, całe ciało jest zaangażowane. Pośladki aktywne. Cały czas oddychamy. Teraz przez trzydzieści sekund na zmianę opuszczaj biodra do podłoża i unoś je wysoko do góry. Wykonuj ćwiczenie powoli, w pełni kontrolując pracą mięśni ruch w całym jego zakresie. Postaraj się trzymać tułów w linii. Nie cofaj ani nie wypychaj nadmiernie bioder. Super! Przechodzimy do deski na lewym boku. Łokieć ustawiony pod barkiem, biodra w jednej linii z tułowiem. Napnij mocno mięśnie brzucha oraz mięśnie pośladkowe. Trzymamy stabilną pozycję przez całe trzydzieści sekund. Dokładamy ruch góra-dół. Opuszczaj biodra, a następnie unoś je wysoko do góry. Pilnuj, aby nie wypychać ani nie cofać bioder. Mięśnie brzucha i pośladków cały czas mocno napięte. Oddychamy. Bardzo dobrze. Teraz przyjmujemy pozycję tak zwanego niedźwiedzia. Podpór na wyprostowanych ramionach, nogi zgięte pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Kolana lekko uniesione nad podłożem powinny znajdować się pod biodrami. Poprzez napięcie mięśni brzucha i innych grup mięśniowych utrzymujemy stabilną pozycję ciała. Nie zapominamy o oddychaniu.
Okej, teraz wychodząc z tej pozycji, unoś wysoko biodra, jednocześnie prostując nogi. Przenosząc ciężar do tyłu, uginaj nogi, kierując biodra w kierunku pięt. Staraj się wypychać biodra jak najwyżej. Wykonuj ćwiczenie płynnie, koncentrując się na zakresie ruchu. Ćwiczymy całe trzydzieści sekund. Ok, przechodzimy do pozycji klasycznego podporu przodem na prostych ramionach. Dłonie pod barkami, pięty skierowane do dołu. Ciało tworzy jedną linię. Utrzymuj stabilizację, koncentrując się na napięciu mięśni brzucha i pośladków. Za chwilę ostatnie dynamiczne ćwiczenie w tej rundzie, którym będzie wspinaczka pozioma. Jedziemy! Pozostając w podporze przodem, przyciągaj na zmianę raz jedno, raz drugie kolano do klatki piersiowej. Staraj się, aby ruch dynamiczny nie wpływał na twoją stabilną pozycję. Utrzymuj ciało w jednej linii, nie skręcając bioder. Prowadź kolano do przodu z wydechem, a cofając je, bierz wdech. Wytrzymaj do końca, to już ostatnie sekundy tej rundy. Tak jest, dobra robota. Teraz czas na odpoczynek przed ostatnią rundą tego treningu. Napij się wody, wyrównaj oddech i zbieraj energię. Trzecia runda będzie równie wymagająca. Zaraz zaczynamy ostatnią rundę tego treningu. Jeśli potrzebujesz więcej czasu na odpoczynek, wciśnij pauzę. Pierwszym ćwiczeniem będzie łuk. Połóż się na plecach. Startujemy. Napinając mięśnie brzucha, unieś wyprostowane ramiona i nogi tak, aby twoje ciało tworzyło lekki łuk. Głowa schowana między ramionami. Ramiona blisko uszu, łopatki uniesione. Pilnuj, aby odcinek lędźwiowy był mocno dociśnięty do podłoża. Jeżeli dolna część pleców zacznie odrywać się od podłogi, spróbuj ugiąć nieznacznie nogi w kolanach i unieść je wyżej. Ok, teraz zacznij wykonywać spięcia brzucha połączone z przyciąganiem kolan do klatki. Brzuch mocno napięty, nogi cały czas w górze. Nie wstrzymuj oddechu. Wykonując spięcia, wydychaj powietrze. Prostując sylwetkę, bierz wdech. Ćwiczymy całe trzydzieści sekund.
Ekstra! Przechodzimy do odwrotnej deski. Unieś biodra do góry tak, aby były w jednej linii z tułowiem i nogami. Dłonie oparte pod barkami, pięty wbite w podłoże. Utrzymuj w napięciu mięśnie pośladków oraz mięśnie grupy tylnej uda. Unikaj opadania głowy do tyłu, aby uniknąć nadwyrężenia szyi. Staraj się utrzymywać głowę w neutralnej pozycji z kręgosłupem. Nie opuszczaj bioder. Pozostając w tej pozycji, zacznij unosić na zmianę prawą i lewą nogę. Wykonując wznosy, staraj się zachować pełną stabilizację. Unoś nogę zawsze z wydechem, jednocześnie jeszcze mocniej dopinając mięśnie brzucha. Mięśnie pośladkowe oraz tylna grupa mięśni ud mocno pracują. Ekstra! Teraz połóż się na plecach, ugnij nogi w kolanach i opierając się na prawej nodze, unieś wysoko biodra. Napnij pośladki, tył uda oraz mięśnie brzucha, by zapobiec opadaniu bioder. Pięta nogi postawnej mocno wbita w podłoże. Twoje ciało od kolana nogi postawnej po barki powinno tworzyć linię prostą. Ok, zacznij na zmianę opuszczać i unosić biodra. Wykonuj wznosy bioder zawsze z wydechem. Biodra wędrują wysoko. Nie śpiesz się, wykonując ćwiczenie skoncentruj się na pracy mięśni pośladkowych, tyłu uda oraz korpusu. Ćwiczymy całe trzydzieści sekund. Świetnie! Zmieniamy nogę postawną. Unosimy wysoko biodra i utrzymujemy pełną stabilizację w tej pozycji przez pół minuty. Mięśnie nieustannie napięte. Pamiętaj o oddychaniu. Nie opuszczaj bioder. Zaczynamy pracę biodrami góra-dół. Opuszczaj biodra prawie do samego podłoża, a następnie unoś je do takiej wysokości, aby twoje ciało tworzyło jedną linię od barków do kolana. Na pewno czujesz już zmęczenie, ale wykonuj ćwiczenie intensywnie i dokładnie. To już końcówka treningu.
Brawo! Czas na siad w powietrzu. Z pozycji siadu prostego wypchnij się do góry, odrywając pośladki od podłoża, tak aby ciężar całego ciała spoczywał tylko na dłoniach i piętach. W tej pozycji wytrzymaj trzydzieści sekund. Pilnuj, aby tułów, podobnie jak nogi i ręce, były proste. Nie wstrzymuj oddechu. Super! Teraz wstajemy z siadu prostego do przysiadu i z powrotem wracamy do siadu. Wstajemy, zaczynając na zmianę od lewej i prawej nogi. Po przejściu do przysiadu postaraj się na chwilę ustabilizować pozycję. Wracaj za każdym razem do pełnego siadu, opierając pośladki o podłoże. Pracuj mocno! Ostatnia minuta treningu przed tobą. O to chodzi. Przyjmij pozycję siadu równoważnego. Proste nogi uniesione do góry pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Unieś cały tułów lub przynajmniej oderwij górną część pleców od podłoża. Oddychamy spokojnie i staramy się utrzymać nieruchomą sylwetkę poprzez maksymalne napięcie mięśni brzucha. Wytrzymaj całe trzydzieści sekund. Tak jest! Czas na scyzoryki. Ostatnie ćwiczenie tego treningu. Podnoś jednocześnie nogi i tułów do wysokości bioder. Dawaj, to już końcówka treningu. Wydech przy każdym scyzoryku. Wdech, opuszczając nogi i tułów. Nie opuszczaj nóg do samej ziemi. Zatrzymuj nogi zaraz nad podłożem. Ćwiczymy do końca. Musisz wytrzymać. Brawo! Trening ukończony. Świetnie ci poszło. Pamiętaj o rozluźnieniu po tym treningu. Twoje mięśnie głębokie wykonały ogromną pracę. Jeśli spodobał Ci się ten zestaw, zapoznaj się z innymi treningami Centrum Sportowca kropka p l. Na pewno się nie zawiedziesz.